Losie, kochani! Kazik, zobacz, jakie to lotnisko jest wielkie, jak Tesco.
Zadzwona! Halo? Nie mam teraz gadać, za granicą jestem, no. No, last minute, no. Dobra, dobra. Babcia nie żyje. Złoty sześćdziesiąt, złoty sześćdziesiąt.
Kazik, ale moja babcia czy twoja?
Nie wiem, to już z Polski zadzwonię.
Dobra.
Byleby nam ta owca się nie posrała.
Jaka owca?
No ta, co ją wieziemy twojej matce w walizce.
My wieziemy mojej mamusi?
No cały czas ględziła, żeby jej owcę przywieźć.
Kiedy?
Raz. No ze sto razy się pytałem, co jej z Londonu przywieźć, to mówię, dla mnie nic, najwyżej owca, najlepiej barana.
Owoce, a najlepiej banana. Nana, nie rana, nana, nana, ty ciole, ty no.
Ona gada prawdę.
Brale.
Jak ona miętoli tym swoim jęzorem, to ja nie wiem, czy ona gada, czy się myje.
Się myje się. Po co by mojej mamusi w domu wielkie, włochate bydle?
Ciągnie swój do swego.
Swój wystarczy, że ojciec jest. Po co by jej w domu owca? Co ona jest juchas? A co będzie, jak zdechnie?
To się też się ucieszy.
O owcy mówię.
A.
Wyciąg ją stamtąd, no.
No i co, będzie tu tak stała?
Stała będzie stała. Nie wiem, powiem, że w ciąży jestem. Jaki jest dzień matki miesiąc?
September.
To będzie działać.
Dobra.
Next, please.
O kurde, Jagoda.
Hello.
Hello, hello. Ja go zagadam, tak? Ja go zagadam. Ja go zagadam.
Is this your only suitcase?
Okej, thank you.
Excuse me. I ask you, is it your only suitcase?
Dobra, zagadam ile mogłem. Jesteśmy w dupie.
Your only suitcase?
Chyba mu jakieś sutki chodzi.
Nie szeptaj teraz, bo się debil zorientuje. Mów prosto w twarz. Patrz, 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 jaki czujny debil. Skąd cię debilu wzięli? Ze, z czeskiego porno?
Nie, ze Szczecina. Czy to jest państwa jedyna walizka? Ja będę musiał otworzyć.
Jagoda, to jest Polak.
No to czym ty chcesz go przekupić?
Nie wiem, co mam, co mam. Pilot z hotelu wziąłem.
Żeś pilota z hotelu buchnął, no ludzie.
No co się stanie, jak im jeden pilot zginie? Na więcej podczas wojny zginęło.
No w sumie prawda.
Jezus Maria, co to za ohyda?
No i masz, znalazł swoją bieliznę.
Przecież ja tu widzę barana.
O i twoje zdjęcie, proszę.
Przepraszam, czy państwo próbują przewieźć żywe zwierzę?
Panie, jakie żywe zwierzę, to taki pluszak dla dzieciaka jest, no.
Pluszak dla dzieciaka.
No taka zabawka na baterię.
Na baterię. A niby gdzie się wsadza te baterie?
No tu z tyłu jest taki otwór, no jeszcze ciepły.
I niby co ona robi, jak się wsadzi te baterie?
Na pewno duże oczy.
Proszę pana, przecież to wygląda jak żywe.
Proszę pana, to wygląda jak żywe, ale to jest takie japońskie cudeńko. No wciskasz pana, on odpowiada na pytania.
Tak?
Mogę panu pokazać.
No proszę.
Um, naj... Druga litera alfabetu. Um, najzdrowsza witamina.
Fajne, fajne. Kto napisał potop? Coś się chyba zacięło.
Coś.
Kto napisał potop?
Działa!
Bardzo, bardzo fajna zabawka. A tu chyba bateria wypadła. No nic. Niech państwo to zabiorą. Miłej podróży. Proszę pozdrowić ojczyznę.
Lepiej byście Bin Ladena szukali, a nie. Porządnych ludzi się czepiacie.
Proszę pani, ale Bin Laden nie żyje.
Jojo, o Chopinie też tak gadali. I co? Cały zeszły rok koncertował.